Kot syberyjski, wady i zalety. Jak zawsze oczywiście zaczynamy od zalet. Pierwsza z nich to to, że koty syberyjskie są naprawdę kotami bardzo towarzyskimi, chętnymi do bycia z nami, bycia takim fajnym towarzyszem, ponieważ kot syberyjski właśnie bardzo dobrze czuje się, kiedy jest tuż przy nas. I ta, ten jego przyjacielski, towarzyski charakter rozciąga się na całą rodzinę oraz najczęściej na naszych gości. Ponieważ o ile kot syberyjski na początku będzie dosyć nieufny, to z biegiem czasu, a raczej dosyć szybko się do tych nowych gości przyzwyczai i będzie ich traktował w sposób bardzo przyjacielski. Koty syberyjskie są też kotami bardzo uczuciowymi, chętnymi do pieszczot, chociaż tutaj trzeba zaznaczyć, że ta ich chęć do pieszczot jest tylko wtedy, kiedy one mają na to ochotę, no ale tutaj oczywiście to jest przecież kot. Koty syberyjskie lubią kontakt z ludźmi, tak jak wspomniałem, wtedy, kiedy one mają na to ochotę, tylko że po prostu kot syberyjski po prostu lubi być, można powiedzieć, tuż przy nas. Kot syberyjski jest tego typu kotem, który lubi przebywać w naszej obecności, do tego nie wchodzi nam pod nogi, nie jest nachalny, nie narzuca się, tylko po prostu jest tuż obok nas. Jest jakby, można to powiedzieć, częścią naszego otoczenia i chce być częścią tego otoczenia. I to mu sprawia wielką radość. Jeśli mowa o radości, to trzeba zaznaczyć, że koty syberyjskie są kotami bardzo wesołymi i chętnymi do zabawy. I nawet kiedy są już kotami bardzo starymi, to jednak ta chęć zabawy u nich nie zanika, ponieważ kot syberyjski, poza tym, że jest naprawdę kotem długowiecznym, do tego nie traci ani temperamentu, ani chęci do zabawy, nawet w bardzo podeszłym wieku. Tu warto też wspomnieć, że niektórzy uważają, że koty syberyjskie po prostu mniej uczulają z powodu mniejszej produkcji pewnego białka, które w ludziach, w części ludzi niestety powoduje alergię, uczulenia. A kot syberyjski jest uważany za kota, który te uczulenia, to uczulenie wywołuje w stopniu troszkę mniejszym. Do tego są to koty bardzo inteligentne, sprytne, potrafiące bardzo często być chętnymi uczniami, chociaż to nie jest taka całkowita reguła, tutaj jednak musimy troszkę je przekonać, ale po prostu są to koty, które odznaczają się bardzo dużą inteligencją. Dobrze dogadują się ze zwierzętami, chociaż tutaj trzeba wspomnieć o takim czymś, że jest jednak to kot. Są to zwierzęta, które lubią być naszym najważniejszym zwierzęcym towarzyszem i taka konkurencja innego kota, psa, jakiegokolwiek innego zwierzęcia może mu nie do końca pasować. Dlatego warto pamiętać, że jeśli mamy inne zwierzęta, to musimy wiedzieć, że jednak kot syberyjski najchętniej byłby tym najważniejszym naszym można powiedzieć, pupilem. Kot syberyjski to również zwierzę, które odznacza się doskonałym zdrowiem. Są to koty odporne, są to koty bardzo odporne na warunki atmosferyczne i to wszystko właśnie się przekłada na tą wspomnianą długowieczność. Dużą zaletą też tych kotów, chociaż obecnie to nie jest coś, na co większość osób zwraca uwagę, jest to, że kot syberyjski jest naprawdę świetnym łowcą. Jeśli ktoś poszukuje kota w celu posiadania kota takiego, jak kiedyś była tego potrzeba, że po prostu tępi szkodniki, to oczywiście kot syberyjski w tej materii sprawdzi się w sposób naprawdę genialny, ponieważ to, co on potrafi jako łowca, to jest coś bardzo fajnego. Koty syberyjskie również nie niszczą, nie odreagowują w jakiś mocny sposób tego swojego zadowolenia, jak to niektóre koty mają w zwyczaju. Doskonale dostosowują się do nowych miejsc, do nowych rzeczy. Po prostu to przyzwyczajenie się do nowych miejsc i rzeczy nie jest tak długotrwałe, jak to ma miejsce w przypadku niektórych kotów. Pielęgnacja jest prosta. Są to też koty, których wychowanie jest naprawdę proste. Tutaj nie ma najmniejszych problemów, żeby wychować kota syberyjskiego na takiego fajnego towarzysza, tylko jak zawsze musimy jednak troszkę czasu na to poświęcić. I co ciekawe, koty te lubią wodę, co niektórym może, można powiedzieć, pasować. Może teraz kilka wad, skoro było tak dużo zalet. Pierwsza z nich to to, że są naprawdę duże. Potrafią ważyć nawet dwanaście kilogramów, chociaż niekiedy nawet zdarzają się osobniki ważące więcej. Więc jak na kota są to zwierzęta duże, ponieważ trzy czterokilogramowy kot to jest taki kot, można powiedzieć, normalnej wagi, normalnych rozmiarów, a tutaj sobie wyobraźmy kota dwu-, trzykrotnie, czterokrotnie większego. To nam po prostu daje świadomość, jakim dużym może to być kotem. I niektórym na przykład może przeszkadzać, że taki kot leży, duży, ciężki kot leży nam na kolanach. Ale oczywiście to nie jest coś, co powinno nam przeszkadzać. Oczywiście do walet, do wad można też zaliczyć takie bardzo kocie cechy, na przykład takie jak duża niezależność i duża samodzielność. Tylko że kot syberyjski nie jest kotem, który te cechy, dla niektórych wady, ma rozwinięte w jakimś dużym stopniu i nie jest to coś, co będzie nam przeszkadzało. Ale trzeba pamiętać, że to jest kot, który samodzielnie decyduje, co chce zrobić, co akurat w tej chwili będzie robił, czy akurat ma ochotę na pieszczoty, czy może żebyśmy mu wszyscy dali święty spokój. Kolejną wadą jest to, że to są koty bardzo ciekawskie i naprawdę ta ich ciekawość W połączeniu z dużym sprytem i inteligencją powoduje, że jeśli sobie coś zaplanuje, żeby na przykład coś sprawdzić, co jest w szafce wysoko, to będzie do tego dążył w bardzo mocny sposób i ta jego upartość może doprowadzić nawet do jakiegoś wypadku. Niestety. Do tego koty syberyjskie uwielbiają wspinaczki. Niestety jego waga powoduje, że nie wszystkie miejsca w naszym domu mogą po prostu te dwanaście kilogramów, dziesięć, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście kilogramów wytrzymać. I tutaj musimy zwrócić szczególną uwagę, żeby ten nasz wspinacz nie zrobił sobie albo czemuś, komuś krzywdy i musimy tak przypilnować, żeby umożliwić mu tą, ten instynkt, który każe mu się wspinać, na przykład instalując odpowiednie meble, drapak, tak żeby po prostu mógł gdzieś się wspinać w sposób bezpieczny. Do tego koty syberyjskie nie za dobrze znoszą bycie samemu. To może dziwić, ponieważ to kot niezależny i samodzielny, ale jednak kot nastawiony mocno na człowieka i niestety te jego kontakty z człowiekiem są dla niego bardzo ważne. Brak tych kontaktów jest dla niego czymś bardzo, bardzo negatywnym. Więc to znoszenie samotności nie jest aż tak fajne, nie jest aż tak dobre, jak w przypadku innych kotów. Są to też koty dosyć ruchliwe. Ta potrzeba ruchu jest duża i o ile są to koty, które potrafią się same z sobą bawić dosyć długo, to jednak musimy im w tym pomóc, musimy zapewnić im odpowiednie zabawki. I to nie będzie kot, który cały czas śpi, cały czas leży, ale kot, który jednak lubi ruch i go potrzebuje. Niektórzy wskazują też jako wady to, że te koty są dosyć rozgadane. Wydają wiele dźwięków, bardzo fajnych, bardzo przyjemnych, więc nie wiem, czemu komuś miałoby to przeszkadzać, ale jednak jak na kota jest kotem dosyć rozgadanym, nie w takim negatywnym, nie w taki negatywny sposób, że po prostu cały czas nam miauczy jojcy, ale po prostu lubi z nami porozmawiać, lubi nas o wszystkim poinformować. Dla mnie to zaleta, ale niektórym może to przeszkadzać. Więc jak widać, kot syberyjski jest kotem bardzo, bardzo fajnym. Kotem z własnym charakterem, ale ten jego charakter, upartość, niezależność i samodzielność jest jednak tak mocno ograniczona z powodu tego, że po prostu lubi, kocha ludzi, że nam to nie będzie przeszkadzało. To jest po prostu kolejny fajny koci towarzysz. Koci towarzysz fajnie nastawiony na człowieka, z którym życie nie będzie sprawiało problemów. A to jest bardzo, bardzo ważna cecha. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć to na swoje media społecznościowe. Zapraszam też na mój drugi kanał Ciekawostki o Zwierzętach. Linki w opisie.